25 bramek padło w 17. kolejce Orlen pierwszej Ligi Kobiet. Kolejce, w której UJ mógł zapewnić sobie awans na 5 kolejek przed końcem sezonu, a w meczu na szczycie mierzyły się drużyny z Wrocławia i Konina. Zapraszam na podsumowanie 17. serii spotkań Orlen pierwszej Ligi Kobiet. Sponsorem odcinka jest marka Global Wind Consulting, dostawca usług szkoleniowych w branży wiatrowej. Nie było niespodzianki w Bielawie. Liderki z Krakowa jechały na spotkanie z Bielawianką świadome, że wygrana da im awans do Ekstraligi na 5 kolejek przed końcem sezonu. Strzelaninę rozpoczęła i zakończyła Romuzga, która zresztą, tak jak Kaczmarek, ustrzeliła hat-tricka, a po jednym trafieniu dołożyła Kuk i Michałek. I tak więc KS Uniwersytet Jagielloński wygrał 8-0, zapewniając sobie powrót na najwyższy szczebel rozgrywek w Polsce. O awans drugiego miejsca trwa zacięta walka i zajmująca przed tą kolejką drużyna Lecha Poznań UAM drugie miejsce pojechała na derby Wielkopolski do Starych Oborzysk, gdzie rozstrzygnęła wynik już w pierwszej połowie. Najpierw w 12 minucie z rzutu karnego wynik otworzyła Maja Kuleczka, a dwa kolejne trafienia dołożyły Julia Przybył w 24 minucie, a 4 minuty później wynik spotkania na 3-0 ustaliła Klaudia Wojtkowiak. Lech Poznań UAM utrzymał zatem pozycję wicelidera i spoglądają na wynik z Wrocławia, gdzie mierzyła się trzecia z czwartą drużyną w tabeli. Ślęza Wrocław podejmowała Medyka Konin i dla obu drużyn był to mecz, w którym remis nie satysfakcjonował nikogo. Medyk rozpoczął strzelanie już w 20 minucie. Marta Vidal trafiła z rzutu karnego i do przerwy Medyk prowadził 1-0. Po przerwie wynik utrzymywał się aż do 70 minuty. Wtedy to na listę strzelczyń wpisała się Budzyńska, a 9 minut później było już 3-0 dla Medyka. Wynik spotkania ustaliła w 89 minucie niezawodna Sanchez i Medyk nadal traci tylko punkt do Lecha Poznań UAM, a Ślęza spada na 5. miejsce w tabeli. W meczu pewnych utrzymania drużyn Polonia Środa Wielkopolska zmierzyła się z UKS-em Trójką Weronika Staszkówka Jelna i choć to przyjezdne miały więcej okazji do strzelenia bramki i dominowały na boisku, to gospodynie ostatecznie cieszyły się z 3 punktów. Tuż przed końcem, w 89 minucie, odbiór przed własnym polem karnym i podanie na prawe skrzydło, gdzie z piłką popędziła Petkowa i centrostrzałem pokonała doskonale do tej pory spisującą się bramkarkę z Jelnej. W Bydgoszczy KKP, które zapewniło sobie już utrzymanie, podejmowało Hydrotruck Radom. Ten nadal ma szansę na awans, no ale musi wygrać i liczyć na potknięcia rywali. W Bydgoszczy drużyna z Radomia rozpoczęła realizację planu już w 15 minucie za sprawą trafienia Julii Tracz. Niestety dla zawodniczek z Radomia wygranej nie udało się dowieść do końca i w 85 minucie straciły nie tylko bramkę za sprawą Wosik, ale też ważne w kontekście awansu 2 punkty. Bezpośrednie sąsiadki z tabeli Legia Ladies podejmowały na własnym stadionie Akademię Czarnych Sosnowiec. Legia gra w kratkę na wiosnę. Raz wygrywa, raz przegrywa, ale mecze z jej udziałem zawsze obfitują w dużą ilość bramek. I tak było również i tym razem. Legia nie mogła lepiej otworzyć tego spotkania, bo już w pierwszej minucie na listę strzelczyń wpisała się Matylda Bujak i przez kolejne 20 minut właściwie nie było emocji, aż do 22 minuty, kiedy Wiktoria Durnaś wyrównała.
To nie był koniec bramek w pierwszej połowie, bo Legia się obudziła i w 37 minucie na 2-1 strzeliła Prochowska, a 5 minut później trafiła Anna Kodym. A minutę później na 4-1 do przerwy podwyższyła ponownie Prochowska. W drugiej połowie oglądaliśmy jeszcze dwa gole. W 66 minucie na 5-1 podwyższyła Nestorowicz, a wynik spotkania ustaliła w 88 Batlion. Legia wygrywa 6-1 i wskakuje na czwarte miejsce w tabeli, tracąc do miejsca premiowanego awansem tylko 5 punktów. Następna 18. kolejka wyjątkowo ze względu na święta rozpocznie się już w czwartek spotkaniem UJ Kraków z KKP Bydgoszcz. W piątek czeka nas bardzo ciekawy mecz Medyka Konin z Legion Ladies. Sobotnie granie rozpocznie się w Radomiu, gdzie sportowa czwórka zmierzy się ze Ślęzą Wrocław, a wiceliderki z Poznania czekają kolejne derby Wielkopolski. Tym razem na własnym boisku podejmą Polonię Środa Wielkopolska. W innych spotkaniach 18. kolejki Orlen pierwszej ligi UKS Trójka Weronika Staszkówka Jelna zagra z zamykającą tabelę Bielawianką Bielawa, a Akademia Czarnych Sosnowiec podejmie Junetrans Stare Oborzyska. Przypominam, że aktualne wyniki, transmisje na żywo oraz aktualne tabele znajdziecie na naszej stronie internetowej, na którą serdecznie zapraszam. Dziękuję wszystkim patronom na Patronite i do usłyszenia już w następny weekend.